Miał być piękny odcinek dzisiaj z otwarcia tej paczki, a wyszło gówno.
Give it, give it, give it, give, give, give it to me, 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 give, give me, me.
Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj mieliśmy rozpakować sobie pięknie oto tą właśnie paczuszkę, która sobie tam poleciała. Ale niestety właśnie ta kamera, co za mną tu stoi, zrobiła sobie ze mnie psikusa i na karcie pamięci nie napisała nic. <laughs> Chciałem dla Was zrobić materiał z mojej reakcji, otwierania tej paczki, wyciągania i tak dalej, żebyście mieli takie odwzorowanie tutaj, jak ja reaguję na te nasze gadżety, które dostajemy. A niestety karta pamięci odmówiła posłuszeństwa, więc moi drodzy, macie materiał dzisiaj z jednej kamery tylko. No wyszło jak wyszło. Jeszcze najgorsze było to, że pod tą kamerę właśnie główną mieliśmy podłączony ten oto mikrofon i dźwięku też nie ma. <laughs> Także, ale nie przejmujcie się, sytuacja już jest pod kontrolą. Następne dwa odcinki, które będą w środę i w niedzielę, są na szczęście ok. Moi drodzy, przejdźmy do tego mojego nieszczęsnego odcinka. Zaczynamy. Dobra, będziemy wyciągać i będę Wam tutaj na stole pokazywał, bo widzę tutaj nowe gadżety jakieś, słuchajcie moi drodzy. Dobra, ale lecimy po kolei. Numer 20, moi drodzy, mi pierwszy wpadł w ręce. Tu mamy pierwszą część karoserii, zobaczcie, w końcu. Nie wiem, czy tak tutaj dobrze zobaczycie. Tak mi się wydaje, że to jest na kole. No dobra, zaraz zobaczymy. Numer 16 i 15. Druga felga do kolekcji. Tu mamy podwozie. Dobra, mamy jeszcze dwa numery. Przednia część, bo tu mamy tunel na skrzynię, tak mi się wydaje. Ale to jest wielkie. W ogóle który to numer jest, kiedy my to będziemy składać? Numer, moi drodzy, 18. Proszę bardzo. Tu widzę kolejna jakby część naszego układu kierowniczego. Tak mi się wydaje. Jest to numer 17 i 19. Tak. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Ja się domyślam, co to jest, a wy jeszcze pewnie nie. I coś tam jeszcze mamy, ale zaraz to wyjmiemy. Ok, uwaga, uwaga, moi drodzy. A już widzę, w czym będziemy pić kawę tutaj na materiałach. Proszę bardzo. Kubeczek z Szybkich i Wściekłych. No, w malowaniu Nissana Skyline'a, nie no, piękne. Wiecie, że ja uwielbiam kubeczki, uwielbiam pić kawę, kto mnie tam zna. No patrzcie to, jak to wygląda. W końcu mój upragniony segregator na wszystkie gazetki. Mam taką nadzieję, że to jest to. No i nasze broszury. Zaczynamy od numeru 15, czyli złożenie naszego koła.
Koło lewe, czyli bieżnik, musimy ustawić w kierunku lewej strony i od tej lewej strony musimy zamontować tą cięższą część naszej felgi. To wystarczy, że sobie tak to klikniemy i nakierunkowujemy drugą stronę. Ona ładnie wtedy nam, zobaczcie, pasuje. I to mamy w sumie tyle według instrukcji. Odłóżmy sobie 15 numer. W tym numerze są informacje o hamulcach w Nissanie i o rezydencji Verona. Jakby ktoś był ciekaw, na końcu materiału. Wyjmijmy sobie ten zestaw. Ramię felgi, dekielek i coś jeszcze. No to skręcamy. No i okej, mamy to. Czyli, moi drodzy, mamy już dwie felgi do naszego Nissana na lewą i prawą stronę. Także, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku byłoby tyle z kołem. Tak jak widzicie, schodzi się bardzo szybko. Zobaczymy, co nas czeka. Teraz na koniec macie przebitki z gazetek, a my się widzimy, moi drodzy, w następnym materiale już w najbliższą środę o 17:00. Także nie przegapcie kolejnego etapu budowy naszego Nissana. No ale kubeczek to złoto, ale będzie kawa smakować, będzie szybka i wściekła. <laughs> Także trzymajcie się. Cześć.